Usiądźcie sobie, moi drodzy, wygodnie na swoje miejsca. Idziemy w nasze kilkunastominutowe rozważanie o łasce. Przygotowujemy się do uroczystości Ducha, do krwi najdroższej, gdzie Pan Bóg chce zagościć pośród nas w znaku Ducha Świętego Gołębicy, który nam każe nosić na prawej stronie naszych ubrań, nad piersią, nad sercem. O szczegółach w krótkich ogłoszeniach później powiem. Wsłuchujemy się w te przestrzenie łaski Bożej. Źródło tej ofiary, tej łaski uświęcającej ma w męce naszego Pana Jezusa Chrystusa. Kończyłem ostatnio. Tej ofiary zażądał jej sam Bóg i złożył ją sam. Ale zapragnął uczynić to za pośrednictwem niepokalanej dziewicy Maryi, którą to pierwszą obdarzył łaskami z odkupienia, zanim jeszcze zstąpił do jej łona. Uczynił to bowiem dla dokonania dzieła odkupienia poza więzami czasów. Przygotowywuję się do dzielnego kazania. Przegryzłem dwa razy drogę krzyżową Chrystusa Króla. Tam jest taki moment, gdzie Pan Bóg wyjaśnia, że w ramach swojej pokuty Syn przyjął więzy czasów. Bo ta przestrzeń, którą my widzimy zmysłami, jest to więzienie. Dla Boga to była pokuta przyjąć przestrzeń czasu, przyjąć ciało ludzkie. Ale takiej pokuty sam zażądał siebie, dlatego mówi, uczynił to bowiem dla dokonania odkupienia, czyli wybawienia nas, uratowania nas, uwolnienia nas i doprowadzenia z powrotem do nieba poza więzami czasu, które tak samo jak w czasie ostatniej wieczerzy uczynił to dla apostołów. Czytałem jedno z ostatnich orędzi. No więc, moi drodzy, choć to na jakiej grupce małej wyjaśniałem, choć wydarzenie Eucharystii miało Wielki Czwartek, a jeszcze nie było odkupienia, czyli męki, ale apostołowie Wielki Czwartek już przyjęli owoc. Dla Boga tych więzów czasów nie ma. Apostołowie już przyjęli umęczone ciało i krew Zbawiciela na ostatniej wieczerzy. Choć z tego nic nie wiedzieli, kompletnie nic nie rozumieli. Kapujecie? Byli goli, oni byli w przestrzeni zmysłów. Chleba, uczta, no coś mówi. <laughs> A oni już wtedy dostąpili tej łaski. Dlatego dla Boga nie istnieje problem więzów czasowych. On to piętno przyjął, żebyśmy mogli zmysłami to zrozumieć, czyli jakby przystosował się do naszej rzeczywistości, żebyśmy to mogli pojąć. Dla Boga więzy czasu są niewolą. Dla Boga więzy czasu to jest pokuta. To jest, dzieci, uniżenie. Nam się wydaje, że my to kontrolujemy, jacy my szczęśliwi mamy. Tamta rzeczywistość po drugiej stronie Boga jest całkowicie, dzieci, inna. Już dzisiaj w nauce wpadli na pomysł, jak rozumieć te wielkie odległości w przestrzeni galaktycznej, gdzie jest 100 miliardów galaktyk. Jak to robili to w czasie przestrzeni, w czasie czasu. Jest to nie do przejścia, kapujecie? Bo nikt nas z Ziemian nie doleci na pierwszą, przy obecnej prędkości na pierwszą gwiazdę. Przy super dobrym statku, który miałby 70 km na sekundę, potrzebujemy 18 tysięcy lat. Więc naukowcy wymyśleli zjawisko czasoprzestrzeni. Połączyli przestrzeń z czasem, ale dalej nie wiedzą, o co im chodzi. Bo to są tak pojęcia dla nas ogólne, względne, kiedy jesteśmy zacieśnieni w tych pięciu zmysłach, że nie możemy tego przekraczać. Dlatego przez dar orędzi myśmy dostali nieprawdopodobne zaproszenie przez Boga przekraczać więzy czasu, przestrzeni, lęków, innych zobowiązań. Uczynił to bowiem dla dokonania dzieła odkupienia poza więzami czasu, tak samo jak w czasie ostatniej wieczerzy, a to było tu. Widzicie, skąd ja to wiedziałem? <laughs> Ale to jest nieprawda. Tak samo w czasie tej wieczerzy uczynił dla apostołów, karmiąc ich własnym męczeńskim ciałem, które dopiero miało ponieść śmierć. Czytałem gdzieś to, nie? To się wydaje szaleństwo, no nie, no. Szaleństwem się wydaje w naszym układzie. Jak to? W piątek jedli ciało, a ono było mordowane, we czwartek jedli, spożywali już Eucharystię, umęczone ciało, a ono dopiero było mordowane w piątek. Nie, nie, nie. Takiej rzeczywistości nie ma u Boga. U Boga jest, jakbyśmy chcieli nazwać Jego rzeczywistość, tu i teraz. I wszędzie. <clears throat> Trzeba dodać słowo wszędzie. Że jest na galaktyce beta, tam dzieci to są przestrzeń, rozumiecie? Te wszystkie względne prędkości, co znamy, dzieci to nic nie znaczy.
Tak samo jak w czasie ostatniej wieczerzy uczynił to dla apostołów, karmiąc ich własnym męczeńskim ciałem, ale dopiero miało ono ponieść śmierć. Ofiara odkupieńcza jest ofiarą ponadczasową. <coughs> Wtedy to wszystko rozumiemy. Ofiara odkupieńcza jest ponadczasową, bo jej istotą jest Bóg. Jej istotą jest Bóg. Żeby to w zmysłach zrozumieć, na początku mszy świętej mówiłem wam, zapowiadałem modlitwę do Chrystusa Króla przed intronizacją, mówiąc, że Jezus Chrystus jest królem Polski. Że Polacy go wybrali, kapujecie? Oni do dzisiaj nie mogą biskupi nasi tego pojąć. Jak to wybrali? Skoro Matka Boża, Matka Boga urodziła Pana Jezusa, Boga, a ją ogłosili królem polskim, to dzieci na podstawie prawa, wszelkich logicznych myśli, ten tytuł przysługuje Bogu. Bo on był wcześniejszy, on stworzył to arcydzieło. Tutaj mówił Pan Bóg o Niepokalanej. Widzicie, Jezus jest królem Polski, kapujecie? Uroczyście ogłoszonym, tylko dla naszych kałmuków w tym pojęciu poznawczym swoim jest to nie do przeskoczenia. Jak to ten, który ukształtował Matkę Bożą, który tak ukształtował jej człowieczeństwo, że ona była już w tym pełni łaski uświęcającej, nieskazitelna, nagle ją ogłaszamy królem, a Bóg co? Podaj, pozamiataj? A oczywiście biskupi wpadli na pomysł, w jednym liście ogłosili, będzie sługą. Tak. Draniom służyć. Tak. Nogi nie wymiatać, wszystko robić, tyłki ocierać. A kto będzie Bogu służył? A kto uzna jego priorytety? Jak to się wszystko dobrze zrozumie, 7 będę miał stycznia wyrok na temat, moi drodzy, wyrok na temat dziecko z probówki. Jeśli jest Bóg i stworzył cały mechanizm, wszystkie gmyrania są przeciwko Bogu, kapujecie? Jak to można potem popierać antykoncepcję, jak ona jest przeciwko temu, co Bóg stworzył? Bóg powiedział, bądźcie koncepcyjni, rozmnażajcie się, a nie powiedział, blokujcie się, miejcie zaworki. Bo kiedy się wsłucha, zrozumie koncepcję planu Boga, a my tylko Jego narzędziem, Jego dziełem, no to jakże młotek, którego ja wyklepię w warsztacie, wytnę piłkami, nagle ma mi mówić, co ma robić. Pan Mietek, rozumiesz to? Młocie, zakopuję cię do betonu, już w życiu nie podskoczysz. <laughs> Przecież nikt nie pozwoli, żeby młotek dyrygował tobą. Jak to stworzenie ma stwarzać Bogu warunki? Dziś w tym orędziu Pan Bóg nas wprowadza w te przedziwne przestrzenie swojego myślenia, więc trudno nam jest troszkę pojąć, zrozumieć, że męka odkupieńcza, ofiara jest jednak ofiarą ponadczasową, bo jej istotą jest Bóg.
Dla Boga to, co się tu wokół nas dzieje, to już dzieci było. Dla Boga to jest. Nam się wydaje, że coś się jutro wydarzy. Dla Boga to już jest. Bo ta przestrzeń jest całkiem inna. Dlatego ofiara odkupieńcza jest ofiarą ponadczasową, bo jej istotą jest Bóg, który stał się człowiekiem. Tak zaplanował, tak chciał i tak uczynił. Ale pozostał Bogiem, który nie podlega prawom czasu. Jezus jest Bogiem, który dzieci nie podlega żadnym dysputom, żadnym myślicielom. W Kościele musi się stać koniec czasu myślicieli, a muszą przyjść ci, którzy przyjmą ofertę Boga. To wam oferuję i w tym jest szczęście. Więc Bóg nie podlega żadnym prawom czasu, ani żadnym prawom ludzkim, ani decyzjom parlamentów, a nie daj Boże europejskiego, etc. Wiecie co, bo to ja jestem tak troszkę zapóźniony. Usłyszałem ostatnio, że do Sejmu wpłynął projekt SLD, Lewicy, czyli postkomunistów, żeby wprowadził ustawę państwową, że w Polsce można spowiadać dopiero ludzi od XVI wieku. Zebrali 10 tysięcy podpisów. Dzieci, zobaczycie, do jakiego idziemy teraz coraz bardziej większego absurdu. Kościół nie był precyzyjny w obronie praw człowieka. Więc walczył z antykoncepcją, ale było takie to niejasne, księża poszli na taki liberalizm. W związku z tym po antykoncepcji co dzieci jest? Aborcja. No musi być. Po aborcji co jest? Eutanazja. Ale później po tej ofercie co idzie? Człowiek z probówki. Tak czy nie? Następnie idzie co? Selekcja. Bo skoro mamy wpływy, to decydujemy, ten jest debilem, ten tamtym, ten ma siwy włos, a my chcieli niebieski. Rozumiecie? No, istnieje selekcja. To nazwali aborcja. Prawna selekcja, tak dalej. Wymyślają, prawnie gadają. Po selekcji co idzie? Jak mamy antykoncepcję, aborcję, selekcja, więc kobiety nie będą rodziły. Więc mamy sztuczne macice, tak czy nie?
Po macicach będzie tor, będzie, moi drodzy, jarmark. Przyjadą do Suchy na jarmark, do Zawoi na jarmark, będą trzymali w inkubatorach, panie ci pójdzie ta Krysia. Ma parametry, 1,80 m, nie będzie więcej ważyła niż 50, noga na tyle, rozumiecie? Później po takim wyborze będzie prawo, będę mógł oddać ten towar, bo nie spełnia moich oczekiwań. Wiecie, to jest niekończąca się dewiacja w zapotrzebowaniu ludzkim, bo człowiek jest niczym, jest po prostu jest nienasycony w swojej głupocie, więc ta granica będzie rozszerzana w nieskończoność. I ciągle mówią postęp wolności i postęp rozumu. Do zjednoczenia więc z Bogiem każdy człowiek potrzebuje sakramentu Chrztu Świętego. To jest najbardziej istotny klucz do iścia dalej. Jeśli spowiedź święta prawnie od 16 roku życia, to kiedy będzie sakrament chrztu? Dzieci tak samo. Wszystko po kolei. Czyli wytworzy się przestrzeń 16 lat życia bez Boga. Oddajemy to wszystko piekłu. Jak się ma tą wiedzę i to rozumienie, ludzie o zgrozo. Nikt się nie broni, nikt nie reaguje. Nie ma żadnych konkretnych stanowisk episkopatu. Episkopat milczy, a sami popierają to wszystko jedno po drugim. Dziś to idzie już jak lawina. A Bóg przychodzi spokojnie, mówi: trwajcie, wytrwajcie, ja zapanuję. Ja mówię: Boże, ja już nie panuję nad sobą i nad tym wszystkim, a Ty mówisz spokojnie, spokojnie. Panie, ale to już jest 14 lat. Ja tą dewiację widzę i się nic nie poprawiło, kapujecie? Poza tym, że mam kilka tysięcy ludzi kolano przy kolanie, rozumiecie? Gdybyście nie wy, bym to dawno klepnął. Bo to jest nierealne. W cierpliwości, w zrozumieniu Boga. To jest ogromna dziedzibitka. Dlatego Bóg podaje nam na patelni wiedzę, rozumienie i daje, że to słowo jest żywe. I tym odbiciem tego słowa jesteście wy. W dniu moich imienin całuję każdego, kto jest natankowcem, kto się uważa za natankowca. Na was się, dzieci, opieram. Bo w tej ogromnej bitwie nie jak myślicie, że nie mam przestrzeni tabula rasa, ciemna masa? Czy nie ma wyczerpania materiału?
Rozumiem, niech mnie leją 15 lat, ale później 15 lat naszego triumfu. A tu zanosi, że naszego triumfu tak szybko nie będzie. Choć ciągle wierzę, że ujrzę odrodzony Kościół, bo mi tak Bóg obiecał. To ile ja jeszcze będę żył? Chrzestna matka, nasza najukochańsza pani Marysia, na Kubinka mi ją nazywali, moi drodzy, Marysia ma w tym roku 100 lat. Nasza sąsiadka. 100 lat, pod której płaszczem ja się wychowywałem. Jej dom był moim przedszkolem, moją szkołą. No chyba że Pan Bóg planuje, że dożyje setki, no to jeszcze dzieci długo. Ale pamiętajcie, jesteście ochrzczeni, więc to jest do zjednoczenia z Bogiem. Każdy człowiek potrzebuje sakramentu Chrztu Świętego. I dopiero dzięki łasce uzyskanej przez ten sakrament odzyskuje przyjaźń Boga i prawo do dzielenia z Nim szczęścia wiecznego w niebie. Błogosławię Cię, moje dziecko. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Współczuję wszystkim w Polsce ateistom, nieochrzczonym. Co wy ludzie robicie? Ratujcie się, kto może. Wy nie wiecie, co wy robicie. Publicznie jesteście zwiastunami piekła.